Pepi obudziła się w wygodnym łóżeczku. Otwierając swoje oczy, zobaczyła jej przyjaciółki truskawki, które zgromadziły się wokół niej. Bardzo martwiły się o nią. Dostała od nich czerwoną bluzkę, koszyk z jedzeniem i kokardkę. Pepi przyczepiła ją na swoim uszku. Już z samego rana wyruszyła w dalszą podróż. Bardzo tęskniła za rodziną. Nie mogła się doczekać, kiedy znów ich wszystkich zobaczy. Kraina Truskawek okazała się być dla niej bardzo przyjazna i chętnie zostałaby tam dłużej, jednak brakowało jej tutaj bliskich osób. Pepi z koszyczkiem w rączce szła przez piękne łąki. Wszystkie kwiaty, drzewa i trawy przypominały jej o tym, co było dla niej najważniejsze. Pepi jednak cieszyła się, że przed nią wciąż cudowne dni i przygody. Podziwiała wszystkie kwiatki, wąchała je i z uśmiechem pędziła dalej przez pola. Nagle usłyszała ciche odgłosy śmiania się i zaciekawiona postanowiła to sprawdzić. Powoli szła za głosem i zobaczyła jeżyki. Okazało się, że bawiły się one w chowanego w wysokich trawach. Zaproponowały jej, aby przyłączyła się do ich zabawy. Po chwili jednak Pepi przypomniała sobie, po co tak naprawdę szła i jak daleko jest jej rodzina. Opowiedziała o tym jeżykom, które wydawały się być smutniejsze niż wcześniej. Okazało się, że ich członek rodziny też jest daleko od nich. Jeżyk Stefan, bo tak miał na imię, kilka dni temu zaginął. Nikt ze zwierzątek go nie widział. Wszyscy próbowali go szukać, ale jednak poszukiwania okazały się bezskuteczne. Pepi słuchała tej historii ze smutkiem w oczach. Zastanawiała się, co teraz czują jej bliscy. Od razu zaproponowała jeżykom, że podczas swojej dalszej wyprawy będzie szukać Stefana. Jeżyki były bardzo wdzięczne Pepi i w prezencie dały jej kwiatka, który miał jej przypominać o tym, jaki ma cel. Pepi podziękowała im i wyruszyła w dalszą podróż. Idąc przez pola, lasy i łąki, wołała jeżyka Stefana, jednak nikt nie odpowiadał. Podczas tej wyprawy dużo myślała. Zastanawiała się, jak wielki jest świat i jak wielu miejsc jeszcze nie widziała. Była bardzo zdziwiona, ale jednocześnie ciekawa tego. Rozmyślając tak i patrząc w niebo, potknęła się, upadła na trawę. Jednak to nie było najważniejsze. Wydawało się jej, że widzi jeżyka Stefana, który siedział otulony mchem tuż obok niej. Mimo bolesnego upadku szybko wstała i radośnie pobiegła do niego. To był jednak tylko kamień, który przypominał kogoś, kogo miała w swojej głowie. Pogłaskała kamień i z nadzieją ruszyła dalej przed siebie.